Witajcie! Dzisiaj jesteśmy w bardzo eleganckiej kuchni, zaprojektowanej i wykonanej przez studio Repeccy Meble, należącej do ogólnopolskiej sieci studiów mebli kuchennych Max Kuchnie. Jak wspomniałam, to kuchnia dla miłośników elegancji i szyku. Dzięki zastosowanym tutaj materiałom, fakturom czy kolorom, luksus widać tutaj w każdym detalu. Centralną część kuchni stanowi wyspa. Mamy tutaj wszystko to, co najważniejsze. Strefę mokrą, strefę do gotowania i blat roboczy. A wszystko to w zasięgu rąk. Blat roboczy wykonany jest z bardzo modnego dektonu. To materiał, który daje wiele możliwości, jest niezwykle trwały, odporny na zarysowania, przebarwienia i wysokie temperatury. Zobaczcie, dzięki ciekawemu frezowaniu oraz grubości około centymetra ten blat sprawia wrażenie, jakby lewitował. Po prawej stronie zainstalowano sześćdziesięciocentymetrową zmywarkę do zabudowy marki Siemens. Na blacie w strefie mokrej zainstalowano wygodny zlew z baterią marki Franke, która dodatkowo podświetla nam komorę. Tuż obok płyta indukcyjna marki Siemens, a nad nią okap wyspowy, który wygląda jak designerska wyszukana lampa, a dodatkowo sterowany jest za pomocą pilota. Kolor frontów na wyspie został idealnie dobrany do blatu. Dzięki temu, że projektant wybrał elegancki grafit, cała wyspa prezentuje się niemal monumentalnie. Ale zajrzyjmy jeszcze do szuflad. Umieszczono tu bardzo praktyczne organizery, które spodobają się każdej gospodyni. Zobaczcie, jak projektant sprytnie połączył wyspę ze stołem, przy którym możemy wygodnie zjadać posiłki. A tuż obok idealnie wkomponowano mini winiarkę, w której pomieści się siedem butelek wina. Tutaj chcę zwrócić Waszą uwagę na materiał, z którego wykonano fronty. Szkoda, że nie możecie go zobaczyć na żywo i dotknąć. To płyta meblowa w bardzo nietypowym kolorze kamiennej rdzy. Ta stylistyka idealnie komponuje się z nowoczesnością sprzętu A G D, piekarnikiem parowym, kawiarką z szufladą grzewczą i piekarnikiem z funkcją mikrofali. A tutaj za pięknym frontem mamy ukrytą chłodziarkę i bardzo pojemną szafkę cargo. To piękna kuchnia, prawda? Jeżeli spodobały Wam się rozwiązania zastosowane tutaj, dzwońcie lub piszcie do studia Repeccy Meble należącego do sieci Max Kuchnie. Jeżeli natomiast urzekła Was tak bardzo jak mnie, to po prostu przyjedźcie tutaj do Zamościa i zobaczcie ją na żywo. Do zobaczenia.